Przygotowania do Sylwestra. Zobaczcie, jaki fajny obrus sobie kupiłam w Action. Czarny, taki zamszowy, atłasowy. Bardzo fajna sprawa. Czarny. Może na Wigilię nie pasuje, ale na Sylwestra już fajnie wygląda. Tu mamy świeczniki, też w kolorze złotym. Te świeczniki kupiłam, od razu mówię, w Leroy, bo bardzo dużo osób pyta mnie o różne rzeczy, gdzie co kupiłam, bo im się coś podoba, no to od razu mówię w Leroy. No i oczywiście sweterek, tak jak już Wam pokazywałam w poprzednim filmiku, tak się prezentuje na butelce. Tu mamy butelkę z winem. Bardzo fajnie się to prezentuje. Oczywiście na razie stoją 4 krzesła, będzie ich i wszystkie przybiorę w takie właśnie zatyłki. Na zmianę tu mamy taki zatyłek z reniferem, a tu kolejny z takim Mikołajem. Kupiłam, żeby zakładać tak na zmianę. Jeden taki, jeden taki. Będzie to fajnie wyglądało. Tego jeszcze Wam nie pokazywałam. Taki stroik sobie zrobiłam świąteczny. Mamy już Sylwestra, ale świąteczny. Do wazonu wsadziłam sobie gałązki świerku, żeby mi w domu pachniało, bo choinka oczywiście sztuczna, żeby mi w domu pachniało, ale też uważam, że to wygląda bardzo ładnie i elegancko w tym wazonie zielonym, grubym, szerokim. Bardzo to fajnie wygląda. U nas jak zwykle, jak to przygotowania, czy do świąt, czy do Sylwestra, jedno ustawia stół, sprząta, a drugie o, bajzel robi. Co ty tu robisz już?
Zmieniam gniazdeczko.
Zawsze musisz grzebać gdzieś przed samym tym. Rozpierdziuchę zrobić.
Cicho, bo pod prądem jest.
No weź wyłącz prąd. Co ty tak na żywca robisz? Sebastian.
Prawdziwy inżynier.
Prawdziwy inżynier, chcesz spędzić Sylwestra ze mną?
<laughs> Nie boi się takiej sytuacji.
To jak chcesz Sylwestra spędzić, to wiesz, nie pajacuj tutaj, nie chojrakuj.
Dobra, teraz papryczka. Hops.
No raz w roku kucharz mój.
Decoration.
Zobaczcie, jaki schabik po warszawsku. Ja nie robię nigdy schabu po warszawsku. To zawsze specjał mojego męża i robi go zawsze na Sylwestra. Zawsze. Więc to taka nasza tradycja, że na Sylwestra zawsze jest schab po warszawsku. Prawda?
No.
I koreczki.
No.
To są takie dwie rzeczy obowiązkowe. Uważaj, już nie rżnij takiego kucharza, że tak ciachasz elegancko.
Elegancko to jakbym tak hop, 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 hop.
No,
<laughs>
nóż nie taki pewnie. A naprawdę wygląda smakowicie. Już bym zjadła. Tu nam się już gotuje rosołek na flaczki. Zaraz będę ogarniała całość, przyprawiała, żeby były gotowe na wieczór. A stół na chwilę obecną wygląda tak. Jeszcze nie ma na nim jedzenia. Są tylko koreczki. Nie wiem, czy wy też robicie takie koreczki. Tu jest, co tu jest? Pieczarka marnowana, śledzik w oleju, ser żółty i papryka. I takie koreczki. Fajnie wyglądają takie jeże, prezentują się właśnie na stole. Tak właśnie sylwestrowo. I tak wygląda stół już praktycznie gotowy. Jeszcze tylko nie wyjmowałam tu schabu po warszawsku, bo boję się, że ta galareta nam się troszkę rozpuści. Mamy tu pomidorki z mozzarellką, mamy koreczki, sałatkę z tuńczyka, swojską wędlinkę i zobaczcie, pochwalę się, jaką zrobiłam z wędliny różyczkę. Widziałam, jak pokazywali, jak robić taką różyczkę na Facebooku, więc czasem się przydaje. Tu mamy kolejne pomidorki w plastrach, jakieś przekąski, ogóreczki, tu chrzanik, to śledziki i tu mamy dalej podobne rzeczy. Soczki i takie tam. Tak sylwestrowo. Jeszcze będzie coś na ciepło i będziemy sobie siedzieć i szamać. A tu przygotowałam jeszcze taką deskę z serami. Niestety na stole mi się nie zmieści, ale fajnie wygląda na bufecie. Będzie sobie tak tu stała. Ładnie wygląda. O.
Nie ma to jak stelaż na samochodzie.
To fajne, nie? Tak długo, a zaraz powoli strzela.
Ale wiesz co, Sebastian, zawołałeś nas, a takie gówno puszczasz. Zamiast jakąś porządną.
Ty, ta porządna to w nocy będzie.
Już bym powiedziała z lekka, że się nudzę. <laughs> O, nareszcie <laughs> się skończyło.
Męczarnia, co?
Co masz za ten, patyczki? Zimne ognie? <laughs> Będziesz nam puszczał tutaj? Szykujesz się do tego wystrzału największej armaty?
Tak.
Ja to się boję. I to co pewnie ta przeterminowana?
Nie tam.
No niesamowite są te petardy w tym roku. Mój mąż przeszedł sam siebie.
10 strzałów.
Wow! Wow! Już?
Bardzo szybka petarda. Bardzo szybko.
Wszystkie takie ekspresowe, nie? O, masz! O! Wow, ale ta jest piękna. No i? Na pewno już? No,
Kilka naraz leci, nie? Kilka razy, trzy, to tak.
to jest ta, co się bałeś jej w zeszłym roku?
Ten drugi. No. Ale to fajne, nie?
Jak będą uciekać, uciekają! O! Ło! Ło!
Wow. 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 Te to są fajne.
Ja to się zawsze boję, że to pierdyknie na ziemi.
Drzwi, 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 bo...
Jest tak możliwość.
Jest ryzyko, nie?
No, otwieraj. Ej, ale nie, myślałam, że mi chcesz popryskać. No, najlepszy szampan.
I gris to jest.
3 minuty.
Nie zdąży.
No.
A ja to wytrząchał jeden. O Jezu!
O Jezu! O Jezu! <laughs>
O, to nie w szybę.
Bawarę!
2 minuty.
No, dajesz!
Łuki to... Nie.
Dajesz!
Ja podstawię kieliszek, bo szkoda.
Strzeli ci w ten kieliszek ten, kapslem. No, jedziesz! O Jezu! <laughs>
Łap, łap!
Bierzcie kieliszki!
Przeterminowany jest. Skwasiony.
Nie jest skwaszony.
Skwasiony. Ty ja to wystrzelił.
Wstałam rano, idę nakarmić psa, a tu na podwórku taka rozpierdziucha. Wszędzie gdzieś coś rozsypane. Tu kolejne, te bździnki takie. No i oczywiście bałwan leży. Ciekawa jestem, czy go wczoraj panowie upalili tu petardą, czy po prostu znów z niego zeszło powietrze, bo się odłączył. Bardzo jestem ciekawa. Mój mąż ma dzisiaj trochę sprzątania. O, i tu. I tutaj jest straszny śmietnik. To są chyba jakieś większe egzemplarze, tak mi się wydaje. Strasznie jest naśmiecone tam w korze. Będzie musiał to wszystko dzisiaj poogarniać. Te papiery. Nawet nie chcę myśleć, co jest u teściowej na podwórku, bo tam wystrzelał te duże minerały. No proszę, kot teściowej przyszedł się przywitać. <laughs> No i leżą tam pudła po petardach. Mąż zdjął z drogi, bo kotka pewnie dzisiaj wróci po Sylwestrze. I leżą, będzie sprzątał. <laughs> Też papiery. No i moi drodzy, kończąc tego vloga w kurtce mojego męża, Chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne, żeby ten rok był dla Was cudowny, żebyście mieli dużo miłości, przyjaciół, żebyście spełniali się zawodowo. No po prostu wszystkiego tylko co najlepsze, naprawdę. I żebyśmy naprawdę pozbyli się tego <laughs> koronawirusa. Wiem, że jego się nie da pozbyć, ale może zacznijmy żyć normalnie, może... No bo on będzie z nami już chyba całe życie. Więc wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Wiem, nie powinnam składać życzeń w takim stanie. Jestem po prostu... Zobaczcie, zmywałam makijaż po szminki, bo miałam wczoraj czerwoną szminkę, nie mogę zmyć do teraz. I taka mocna. I została mi jeszcze. Wszystkiego, wszystkiego najcudowniejszego Wam życzę. Buziaczki. Pa, pa.